Siemaneczko widzowie, z tej strony Hepka Squad 217. Witam was w DOORS. I dzisiaj, jak widzicie, będziemy sobie grać w Doorsy. I uwaga, nie, nic nie kupujemy, chyba że nie wiem, czy coś kupić, bo jak widzicie, nie grałem za dużo wcale. To kiedyś grałem. Ja mam mega dużo tych coinów. Mógłbym sobie witaminki kupić, lighter, ale nie. Już mnie wystartowało. Lecimy. O kurde, ale to śliczne. Wyobrazić sobie, że ta gra kiedyś była najpopularniejszą grą w Roblox. O, monetki, fajnie. Jak to się grało? Ja już nie pamiętam, jak to się grało. O, plasterek znalazłem. Matko. Ale mam dużą czułość myszki. A wy pamiętajcie o subiku, lajku, komentarzu. O kurde, jak ja go nienawidzę. Jak ja go nienawidzę. <coughs> Nienawidzę go. Dobra, monetki. Dużo monetek. Więc no. Bateryjka XD, dobra. Aha, to jest... <coughs> Matko, i to jest tak straszne. I dobra, ja nie mogę grać w Doorsy, nie? Widzowie, jeżeli wam się ta seria spodoba, ja Proszę nie, proszę nie. A nie chcę. Nie chcę mieć problemów.
Uff. Aha. W ogóle jeżeli byście nie wiedzieli, co to Doorsy, to po prostu Doorsy to taki nawiedzony hotel, że musimy go przejść po prostu i tyle. A jest 100 pokoi. Nie, ty szczylu. Odwal się, odwal się. Co? Ambush! Ambush! No tak, ambush! Ja nie umiem w to grać, serio, sorry. A ja serio nie potrafię w to grać. Ale ja serio nie potrafię w to... To dosyć trudne. Oczywiście pełne dźwięki. Dobra. Kupujemy lightera. Nie, dobra. Kupujemy lightera, dobra. Myślałem, że leci, nie? Psyt. Dziwne. Kaminki. O kurde, nie.
Nienawidzę takich pokoi. Plasterek. Dobra widzowie, w tym miejscu kończymy ten film. Do zobaczenia i cześć!